W dzisiejszym materiale analiza ponad dwudziestu zdjęć z oficjalnego teasera sezonu piątego wraz z oficjalnym opisem dwuczęściowego specjału. Hej, witajcie, ja jestem Olchus i zapraszam do oglądania. Nim przejdziemy do wątku z Adrienette i oficjalnym opisem pierwszego dwuczęściowego specjału sezonu piątego, wpierw zacznę od pozostałych zdjęć, jakie zawiera zwiastun, który pojawi lub pojawił się dzisiaj o osiemnastej na oficjalnym kanale Miraculous. Pierwsze zdjęcie przedstawia Biedronkę trzymający nowy wynalazek Tomoe i Gabriela, czyli pierścień sojuszu, dzięki któremu monarch będzie w stanie podarować daną moc z Miraculum złoczyńcy, jaki będzie w danym odcinku zakumizowany. Patrząc na minę Biedronki, ta jest chyba nieco zaskoczona owym wynalazkiem. Ciężko stwierdzić, co tam się w tej scenie dzieje, ale może być to pierwszy tak zwany kontakt z pierścienia z Biedronką, albo któryś tam z kolei, bo możliwe, że i nawet bohaterowie z niego skorzystają lub będą korzystać, bo dlaczego mieliby nie? Oni nie wiedzą, że te pierścienie zostały stworzone przeciw głównym bohaterom, więc coś z tych opcji. Również może być zdziwienie jej, bo jakaś wiadomość głosowa pojawiła się na ekranie lub jakieś nagranie, które sprawiło, że zachowała się tak, a nie inaczej. No albo przychodzi mi po prostu do głowy to, że znaleźli czyjś pierścień właśnie w jednej z pracowni Muzeum Grevin, bo to chyba właśnie tam znajduje się bohaterka. W każdym razie coś interesującego musi być z tym wynalazkiem, który ma pomóc w zdobyciu Miraculum Biedronki i Czarnego Kota. W samych sezonach Miraculous mieliśmy wiele momentów, w których główni bohaterowie siedzieli sam na sam na tle wieży Eiffla. Tutaj w tej scenie również mamy taki moment, tylko że przy zachodzie słońca. Pogawędka Biedronki i Czarnego Kota na tle właśnie wieży Eiffla. Czy to koniec odcinka, czy może początek? Ciężko stwierdzić, chociaż bardziej pasuje mi to na końcówkę po całym wydarzeniu, jakie miało miejsce w tym właśnie odcinku. Czyżby bohaterowie rozmawiali o swoich uczuciach względem siebie, a może względem swoich ukrytych tożsamości. Kolejne zdjęcie ukazuje nam Marinette z rozpuszczonymi włosami, co jest fajnym potwierdzeniem, że zobaczymy ją jeszcze w takich włosach w sezonie piątym. Czy na krótko, czy nie, ważne, że zobaczymy. A na pewno przy ściąganiu kasku z głowy, bo Marinette teraz będzie śmigać na motorze, który dostała od swojej babci w odcinku Dearest Family sezonu czwartego. Co jest trochę dziwne, bo stwierdziła, że jest za młoda na motor i za parę lat dopiero będzie nim jeździć, ale w tym odcinku widać, że na nim już jeździła. Dlaczego taka zmiana? Może to jakaś jazda próbna, a może Marinette przyjechała do szkoły. Patrząc na te zdjęcie, wydaje mi się, że tak i to ta scena, w której schodząc z motoru Adrien ją zauważy i na pewno się zauroczy. No, ciekawie to będzie wyglądać i na pewno zrobimy oczy tak samo jak tutaj Biedronka. Dlaczego u niej takie zdziwienie? Może przez to, że na przykład monarch podarował zakumizowanemu moc Kwami, czyli moc pasji. Tak, tutaj na oto tym zdjęciu widać, jak monarch wciska lub dotyka przycisk na danym pierścieniu lub sam pierścień, czyli na pierścieniu z Kwami kozy, jednocześnie podarowując zakumizowanemu tę właśnie moc. Więc mniej więcej już wiemy, na jakiej zasadzie będą działać te pierścienie, albo inaczej, jak to będzie wyglądać w praktyce. Oczywiście do tego jest zastosowana cała technologia, czyli Miracle Motyla, pierścienie sojuszu, technologia Tomoa i tak dalej, i tak dalej. Ja już się nie mogę doczekać, jak to będzie wyglądać w samym odcinku, a nie tylko na jednym czy tam dwóch zdjęciach. Tutaj trzy zdjęcia przedstawiające monarchę, który jakoby Transformację? No, w każdym razie dzieje się coś z nim dziwnego, coś magicznego i na ten moment dla nas tajemniczego. Nie wiadomo, co tutaj się wyprawia, ale patrząc na te zdjęcia, wydaje się faktycznie, że twórcy chcieliby chyba, albo chcą pokazać oficjalną przemianę Gabriela z pierścieniami w monarchę, który będzie miał już założony ten finalny strój, albo będzie to coś innego, coś przez co naprawdę szczęka nam opadnie. Pojawiły się również dwa zdjęcia przedstawiające mister Buga i Lady Noire, co wskazuje, że w jednym z odcinków sezonu piątego powrócą bohaterowie, którzy z jakiegoś tam powodu będą musieli zmienić się swoimi mirakulami. Fajna sprawa, bo ostatnim razem widzieliśmy ich na ekranie w odcinku piątym o nazwie Reflekdol sezonu trzeciego. Tutaj wgląd na twarz zakumizowanego, jakiego zobaczymy w jednym odcinku. Tajemnicza kobieta w złotym stroju, który posiada również efekt takiego wosku ze świeczki, coś takiego. Widzimy nawet ten efekt na jej okularach, co swoją drogą naprawdę ciekawie to wygląda. Cóż za postać kryje się za maską zakumizowanego? Patrząc na twarz, stwierdzić można, że jest to nie kto inny jak Weronika, która pracuje w Muzeum Grevin. Pierwszy raz poznaliśmy ją w odcinku dwudziestym pierwszym o nazwie Lalkarka dwa sezonu trzeciego. Natomiast jeśli chodzi o tego złoczyńcę, no to tutaj cięższy orzech do zgryzienia, bo jak możecie zauważyć, widoczny jest raptem tylko skrawek stroju we wzorach moro-czarno-czerwonego koloru, skóra lekko fioletowa oraz pierścień sojuszu na palcu. Natomiast jeśli chodzi o miejsce, to prawdopodobnie jest to pokój Natalii, sugerując się na przykład chociażby wielką drabiną skierowaną w stronę ściany z książkami oraz samym kolorem i wyglądem ścian, które są takie same jak na oto tym zdjęciu. I w sumie to by się zgadzało, bo zostało też pokazane zdjęcie Natalii w jej pokoju, na którym przytula się z Adrienem, więc albo ta scena pokazuje nam, że Natalie żegna się z Adrienem, bo opuszcza domostwo Gabriela z powodu zdarzeń z pierwszego odcinka Evolution sezonu piątego, albo po rozmowie deklaruje mu, że co by się nie stało, zawsze będzie się nim opiekować. Lepiej niż jego ojciec. <laughs> No właśnie, no coś w tym stylu. W każdym razie Natalie, chcąc, nie chcąc, zostanie zakumizowana. No i ostatnie zdjęcie przedstawiające Marka w pracowni plastycznej z wielkim zdjęciem Marinette na ścianie. Czyżby ekipa przyjaciół planowała spiknąć swoją przyjaciółkę ze swoim przyjacielem Adrienem? Czy to faktycznie chodzi o sprawy miłosne? Może kontynuacja z odcinka Gabriela Agreste sezonu czwartego? Zobaczymy. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do głównego wątku z Adrienette i oficjalnego opisu specjału sezonu piątego, do którego w skład wchodzi odcinek dziesiąty i jedenasty, czyli Transmission i Deflagration. Za każdym razem to samo. Czy to Marinette i Adrien, czy Biedronka i Czarny Kot. Żadne z nich nie może mieć swojego love story, bo muszą chronić sekretu, jakim jest ich własna tożsamość. Tiki i Plagg smucą się, widząc smutek swoich opiekunów, którzy zostali zmuszeni do porzucenia swoich uczuć. Patrząc na sytuację, Kwami dokonają radykalnego wyboru, który zmieni w Paryżu wiele rzeczy. Uwalniają Biedronkę i Czarnego Kota od ich superbohaterskich misji i powierzają je nowym osobom. Czy dadzą sobie radę w walce z monarchą i co najważniejsze, czy Marinette i Adrien skorzystają z okazji i wreszcie wyznają sobie miłość. Moi drodzy, patrząc na sam opis dwóch odcinków specjalnych, czyli do odcinka dziesiątego jedenastego wychodzi na to, że cały specjał przepełniony będzie Marinette i Adrienem, którzy będą starali się przybliżyć swoje uczucia do drugiej osoby. To raz. A dwa, no, że pojawi się nowa Biedronka i nowy czarny kot. Jeśli chodzi o Biedronkę, to na pewno pojawi się Alia jako Skarabella, natomiast jeśli chodzi o czarnego kota, to nie wiadomo. Fajnie byłoby zobaczyć Nino pod postacią kota, bo wtedy mielibyśmy parkę, czyli Alia i Nino jako nowi główni bohaterowie. Dwójka przyjaciół głównych bohaterów, tych prawdziwych superbohaterów, czyli Marinette i Adriena, co naprawdę fajnie by się oglądało. Ciekawe byłyby również relacje i zachowania Ali i Nino, jakby musieli walczyć z monarchą i musieliby zmierzyć się z zadaniem, jakim będzie zostanie już na zawsze Biedronką i czarnym kotem. Ale wiadomo, że to tylko na ten specjal, bo finalnie i tak Marinette i Adrien powrócą do swoich ról. Tylko po jakich okolicznościach? Co tam się wydarzy w tym specjalu między Marinette i Adrienem? Czy to moment, w którym Adrienette stanie się prawdziwe? Wydaje mi się, że ciut za szybko jeszcze, ale na pewno wydarzenia, jakie zostaną przedstawione, zaowocują, jeśli chodzi o powstanie tego związku. W sumie nawet sceny, które zapewne pochodzą z tego odcinka, są dość ciekawe, jeśli chodzi o spotkanie Adriena z Marinette w jej pokoju. Co tam ciekawego się może wydarzyć? Tutaj te sceny również są ciekawe, ponieważ w momencie, gdy bohaterowie są na balkonie Marinette, ta chwyta się za uszy, dowiadując się chyba, że nie ma swojego Miraculum. To samo pewnie będzie z Adrienem, który dowie się, że nie ma swojego pierścienia. Czyżby Kwami odebrało im Miracula bez ich wiedzy? Z pewnością tak się stanie. Powiem wam jedno. Będzie się działo, a Kwami to mistrzowie planu spiknięcia swoich posiadaczy. Tylko jakim kosztem? Pamiętajcie, że dziś o osiemnastej na oficjalnym kanale Miraculous zostanie opublikowany oficjalny teaser sezonu piątego, który w sumie dla was omówiłem, ale jeśli pojawią się jakieś nowe sceny, to już jutro omówię je w kolejnym materiale. Napiszcie w komentarzu hashtag spoilery oraz przedstawcie swoje teorie na temat nowych zdjęć z sezonu piątego. Pamiętajcie o łapce, udostępnieniu i subskrypcji z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z każdym nowym materiałem. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Bye bye.